Wiesz, mi bardzo brakuje dwóch nazwisk na liście.
Mhm.
Serhij Żadan. Dlaczego on w ogóle nie jest brany pod uwagę? Serhij Żadan powinien dostać Nobla.
Uspokoję cię, oczywiście, że powinien, ale jest też tak, że to są wszystko typy bukmacherów. Przecież to nie jest tak, że wychodzi członek Akademii Szwedzkiej i mówi w tym roku ta, ta, ta i ta osoba.
Mhm.
To są te nazwiska, które pozostają ciągle w sferze domysłów.
Mhm.
No na szczycie od lat niezmiennie jest Haruki Murakami i Adonis, tak?
I Adonis. Tak.
Tylko że pytanie, czy jak się zestawi twórczość Żadana, czy Antunesza, czy innych twórców, czy Ann Carson z Murakamim, to jest ten sam.
Mhm. No, Murakamiemu nie jest potrzebny Nobel. Myślę, że Nobel dla Żadana byłby znaczący. Gospodinow to też jest nazwisko, które gdzieś tam przemknęło, ale go nie ma.
Och tak, ja myślę, że on będzie noblistą, jak nie w tym roku, to w kolejnych.
Tak.
Tak sobie marzyłem, żeby dostali wspólnie Nobla Amos Oz i Raja Shehadeh, czyli palestyński pisarz.
Mhm.
Nie wiadomo, jak to się potoczy, ale wydaje mi się, że w świetle tego, co się dzieje obecnie, Shehadeh też byłby dobrym wyborem. Nie wiem, czy po stronie izraelskiej jest jakiś pisarz, który mógłby na przykład z nim tę nagrodę dzielić.
Grossman.
O, na przykład Dawid Grossman, prawda?
Dawid Grossman, też bardzo zakorzeniony w Polsce i obecny tutaj.
I to by był taki i też jeden z tych, którzy przecież odczuli na własnej skórze piętno wojen.
Tak.
Jego syn zginął w jednej z wojen, więc myślę, że podobnie jak Oz stawali pod tym murem dzielącym Izrael i Palestynę.
Tak. On był oddany dialogowi cały czas. Tak.